Siemanko, jesteśmy na kanale Droniu_TheDreamer. Dawno mnie trochę tutaj nie było. Przyczyny są różne. Głównym z tym to jest taki, że w ramach adwentu chciałem się wyciszyć, więc troszeczkę odpuściłem nagrywanie i po prostu trochę trenowałem, trochę działałem. Wiadomo, odbudowanie duchowo, przygotowanie do świąt. Same święta były też, także teraz powoli wdrażamy się z powrotem w YouTube. Aktualnie, jak widzicie, jestem w drodze, ponieważ jedziemy w odwiedziny do Mateusza Indulskiego, czyli bardzo silnego zawodnika z lekkiej kategorii. Jadę się sprawdzić albo go sprawdzić, nie wiem, bo przez rok bardzo dużo nabrał generalnie, trenuje jak porąbaniec. No i generalnie miał bardzo fajne rezultaty na Pucharze Polskim w tym roku, także jadę zobaczyć się, jak siłowo przy nim stoję i co jak, bo jak wiecie, dawno nie miałem zawodów. Generalnie aktualizacja jest taka, że niestety na Litwę nie pojechałem ze względów swoich tam. Musiałem podjąć pewną decyzję, czy będę tu, czy tam. Dokładnie nie będę mówił. No więc najprawdopodobniej gdzie pojadę, to sprawdzić się na takich zawodach, to pojadę na nisko 25 stycznia, jeżeli już. Chociaż kurde, zobaczyłem, że Litwa jest fajna, 30, tam tylko 31 czy któregoś tam. No, na następnym tygodniu, tak mówiąc. Ale kurde, nie wiem, zobaczymy. Ale powiem wam, że czuję się w miarę okej, wiadomo, po świętach pojadło się, to pewnie trochę siły przyszło. Zobaczymy, jak to będzie ogólnie. Ja z Matiem się sprawdzę, tam podobno szef klubu będzie, czyli Daniel Cichowlas. Więc generalnie mam samych silnych chłopów, <laughs> jeśli chodzi do sprawdzania się. Zobaczymy, jak ja będę stał, bo ja nie wiem. Ja sparingować bardzo długo nie sparingowałem. Od momentu poprzedniego filmu nie sparingowałem w ogóle, tylko ciężary dźwigałem i wróciłem na siłownię zwykłą, żeby wzmacniać bazę, bo jednak nie oszukujmy się, temperatura jaka teraz jest, to kurde nie pode mnie. Ja lubię na dworze potrenować, ale jeżeli wali takie zimno, to aż to skupienie to po prostu odbiera, no i wiadomo, no sama energia ucieka, było najłatwiej. W sensie to nie mówię jako wymówka, ale po prostu chodzi o to, że jeżeli chcę progresować, to chcę progresować w jak najlepszy sposób, a jeżeli traci skupienie na celu, kosztem tego, żeby trenować na dworze. Także ja już bazę trenuję siłowni, w domu wiadomo, te rzeczy do siłowania na rękę. I tak to by na razie wygląda, no mówię, no długo nie mnie było, ale aż takich dużych zmian nie było. Poza tym, że trochę na głowie się zmieniło i trochę siłowo. No zobaczymy, jak to wyjdzie, bo no mówię, na sparingach nie byłem dużo. Może spadło, może się utrzymało. Przekonamy się później. A na razie to ja dalej lecę, bo trzeba do tego Lublina dojechać. Także do później.
Cause we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Yeah, we ran out of patience. Boil up with the cold hard hatred. I can feel the vibration. Feet in the streets, it's a new sensation. I wanna break faces on the pavement. I wanna make greatness look complacent.
Aj, sorry.
Adrenaline awakened, I can taste it. We can make an impact, grab and then take it. Like a disease, bring to their knees.
Gdzie biceps?
They'll pay for their deceit.
No.
Breathe just like a weed, spread into the streets. It's time to make them bleed. 'Cause we just want retribution. Let's go light up the darkness. Make true of an empty promise.
Nie mogę.
Flip cards into weak and harmless. Take to the streets and turn them to a mosh pit. 'Cause we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Oh yeah, we want retribution.
Biceps Do treningu
Oh yeah, we want retribution.
stop agresji. Dobra, nockę, tak? No jak dasz po prostu, to wtedy da się.
I don't ever slow up, no I don't take shit.
Tak, o tak, właśnie chciałem zobaczyć, ile będziesz trzymał, ale dobrze trzymałeś.
I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
Właśnie, tak cyk, cyk, cyk. Najbardziej młotek i właśnie te wywalanie za
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness.
Nie, ja odpuszczam, już tutaj czuję, że on wali.
If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it.
I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast, I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior.
Kurwa, stół przesunęli.
Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some honestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable.
No właśnie o tym mówię.
Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages, a vacant modern kingdom for the taking. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
No i trzeba jakoś podsumować ten sparing generalnie. Aż tak dużo nie nagrywałem tam, bo tam też dużo gadaliśmy i tak dalej. Wiadomo, dawno się nie widzieliśmy ogólnie z Mateuszem, tak z ponad rok, bo ostatnio na Markach, tam jak były te zawody takie małe, to tam spotkaliśmy się. No i po takim czasie fajnie się tu było tak złapać. Faktycznie odczułem to, że bardzo mocno nabrał generalnie, najbardziej na lewą rękę, bo odczułem, że wiesz, wiecie, jakby nie dał mi popracować, to no by mnie trzaskał cały czas w hak, w hak, w hak, w hak.
Bardzo silny generalnie zawodnik stał się, naprawdę. Na prawą rękę przez to, że ma uraz delikatny w przyczepie, to jeszcze mogę, to mimo tego, że ma uraz, to i tak chciał sparingować, to jako tako, wiecie, coś tam zrobiłem, ale wiedząc z tyłu głowy to, że on jeszcze nie jest na 100% go jakby wyzdrowiały z tej kontuzji, coś takiego, coś tam chyba naciągnął, czy coś mu strzeliło. I tak wiem, że muszę dużo poprawić. No na bank bok, klasyk klasyków na moim kanale, gdzie u mnie brakuje tego boku, tej jakby, nie wiem, rotacji wewnętrznej, tych siły przyczepów w łokciu. Bo jak on mi zaczął nawalać w bok, to odczuwałem takie, nie wiem, takie na przedramieniu, o, w tych jakichś regionach, o tutaj, nawet nie w łokciu, a tutaj, o, że mnie tak napiernicza tutaj. Takie dziwne odczucie z tego boku, ale cóż się dziwić, po półtora miesiąca bez sparingowania to takie odczucia mogę mieć na bank definitywnie. Ale i tak było w miarę okej tam. To się wiadomo, odczułem to, co trzeba było odczuć. Wpiernicz dostać dostałem. Na sparingu o to chodzi, żeby troszeczkę nauki nabrać. Jeszcze jak przyszedł jego kolega Krzysiek, to w ogóle to jest, nie wiem, chłop ma 16 lat, a ma takiego presa, takiego hook presa, że głowa mała. Podziwiać tylko, naprawdę podziwiać. Także no, dobra nauka dla mnie przyszła i dobrze, że ją przyjąłem. Fajnie było w ogóle odwiedzić chłopaków w ich klubie w Lublinie. Mają tak fajną salę, tak dosłownie sala dedykowana pod arm wrestling. Wszystko, co jest niezbędne. Naprawdę tam wszelkie maszyny na bok, kurde, rączek multum, normalnie tak jak w Koszalinie tam u dzików. Także też ciekawie bardzo. No i to przy okazji tego filmu podsumuję rok tak naprawdę. Tak nie robię oddzielnego filmu, bo to krótko opowiem. Generalnie ten rok był bardzo taki uczący, bo nie miałem jakichś dużych takich mocnych sukcesów. Miałem to bardzo bliskie miejsce na podium w niektórych momentach, ale też miałem takie momenty bardzo uczące i generalnie takie strzałów w twarz, że jednak trzeba jeszcze więcej pracować generalnie i tym bardziej w ostatnim czasie, kiedy no, ciężko w ogóle mi coś było zgrać to. Więc generalnie podsumuję ten rok, jeśli chodzi o kwestię sportową, jako rok bardzo uczący i taki budujący jakby naukę na przyszłość, żeby w teraźniejszym czasie, którym mogę jeszcze to przeszlifować się generalnie, poprawić, no katować ten bok. Ja muszę go po prostu, nie wiem, czy zacząć częściej robić, czyli na przykład dwa razy w tygodniu, czy raz, ale ogólnie muszę robić go więcej, bo albo czy więcej, mocniej, bo albo po prostu muszę odpowiednie ćwiczenia dobrać, bo to mi odstaje od wszystkiego tak naprawdę i wiecie, niby mam kontrolę tutaj, no naprawdę trzymam, ale jeżeli ktoś ma bok, to tak naprawdę w całym meczu ma wszystko. Wiemy, co tak naprawdę poprawić. No tak naprawdę wszystko może poprawić, bo gdzieś mi tam pronacja czasem odpadała, czasem w bicepsie nie utrzymywałem. No wiadomo, u mnie hak to nie jest główna technika, ale No ale jednak trzeba coś mieć niestety. Znaczy niestety, to akurat jest wartościowe, że trzeba coś mieć, jeśli chodzi o sport. Także no, podsumuję ten rok bardzo ucząco. Przyjmuję tę naukę, tylko teraz ją przekłożyć na stół, na praktykę i na życie tak naprawdę, bo sama nauka w teorii nic nie daje, jeżeli nie jest przełożona w praktyce. Także co, dzięki za oglądanie, mam nadzieję, że Wam się spodobało. Dziękuję wszystkim za tą przygodę w tym roku, za każde wsparcie, za każde słowo, za każdy czyn, który wspierał mnie, bądź mnie uczył pokory, bądź uczył mnie wszystkiego do życia potrzebnego. Jeszcze raz dzięki bardzo wszystkim naprawdę. Jeżeli Wam się podobał ten film, to wiecie co robić. Łapa, sub, koment. Jedziemy z kolejnymi odcinkami. Nie poddawajcie się, stawiajcie wysokie cele. Nie odpuszczajcie, jeżeli będzie ciężko. Takie chwile muszą być. One wam najwięcej dadzą. Korzystajcie z chwil, działajcie, nie poddawajcie się i myślcie zawsze z nadzieją i z poprawą. Niech Bóg błogosławi i trzymajcie się. Na razie, cześć.